Wtorek, 23 marca 2021 roku. Wczoraj wieczorem zrobiłem nagranie w odpowiedzi na prośbę Tomasza, prawda, gdzie w prawie jest napisane, że człowiek posiada nieśmiertelnego ducha, nieśmiertelną duszę, prawda? No i ja zrobiłem nagranie, które opublikowałem praktycznie dzisiaj rano, z samego rana. Oczywiście widzę, że Tomasz po obejrzeniu tego nagrania zrobił w odwecie swoje nagranie, także można je porównać. Tomasza nagranie w odwecie do mojego nagrania, czyli moje nagranie jest pod tytułem Człowiek to Mongolfiera, Haja TV, i wpisałem słowo mongolfiera, żeby był tytuł krótki, bo w języku włoskim właśnie mongolfiera to jest właśnie ten latający balon, który jest podgrzewany ciepłym powietrzem, prawda? Tu takie jest fajniejsze chyba zdjęcie. O, tu widać lepiej. Właśnie są ludzie, prawda? Podgrzewane powietrze i po prostu to słowo mi się bardzo podobało. Jednakże w ikonach, no w ikonach nie ma takiej żadnej ikony, więc musiałem dać balonika. I Tomasz właśnie w odwecie do tego nagrania z serii Jarzymianin, to jest 60 numer, 60 numer Jarzymianin, oczywiście się pucuje w sposób ohydny. Muszę przyznać, Tomasz, że no naprawdę tak jak już wiele ludzi to zauważyło, napisało w komentarzach, że jesteś manipulant, krętacz, oszołom, no i tam po prostu różne inne rzeczy. Ja dodam to, co od początku mówiłem, że jesteś sekciarz, który buduje własną sektę według swoich urojeń, bo naprawdę tak jak potrafisz przeinaczać słowa ludzi, którzy mówią, w tym przypadku moje, nie? Jak potrafisz odwracać kota ogonem, no to po prostu jesteś w tym bardzo świetny. Ja uważam, że naprawdę powinieneś pójść i się leczyć u jakiegoś psychiatry, Tomcio, naprawdę. Więc tak, pomijając już te twoje kłamliwe manipulacje w twoim nagraniu, gdzie po prostu robisz wszystko, żeby teraz wyślizgnąć się, ale <laughs> ja tego nagrania nie zrobiłem dlatego i nie robię też tego nagrania po to, żebyśmy ten motor tutaj podesłał według przynajmniej tego, co powiedziałeś, nie? Jeśli jesteś słowny, honorowy i ambitny, to tak powinieneś zrobić. W każdym razie w tym nagraniu twoim 60. odcinku Ja Rzymianin po prostu nie podoba mi się to, jak w sposób naprawdę ohydny, bezczelny po prostu stawiasz publicznie moją osobę w takim po prostu złym świetle, gdzie po prostu no, szkalujesz moją osobę kolejnymi swoimi kłamstwami, ponieważ ludzie już wiedzą, jak potrafisz obrażać kobiety, jak potrafisz obrażać cudze żony, nie przebierając w słowach, prawda? I ostatnim takim przykładem jest właśnie Ewa Lipka, gdzie po prostu ją wyzwałeś od idiotek obłąkanych, od różnych innych, że ją tam już jest pocięta, już jest skończona, tam każdy sobie może w tych twoich nagraniach to posłuchać. I tak jak ty obrażasz kobiety, których osobiście w sumie nie znasz, gdzieś tam dwa odcinki, trzy odcinki o tobie nagrała Ewa Lipka i na podstawie tej po prostu no tak ją zrównałeś z błotem, że coś niesamowitego. Potem zrobiłeś nagranie, gdzie ją rzekomo przepraszasz, nie wiem czy pod naciskiem twojej żony, czy kogo, bo inaczej byś tego nie zrobił. Jedno jest pewne, że tak jak Ewa mówi, pycha z nieba spycha, no ciebie pycha to przerosła po prostu. Non stop się uczepiłeś tego wersetu, że karcące upomnienie i wszystkich dookoła chcesz teraz karcić, ale kiedy ktoś mądry skarci ciebie w sposób mądry, kulturalny i grzeczny, to zachowuje się jak rozkapryszone dziecko, które biegnie do samochodziku tam i się musi wypłakać, ale w sposób naprawdę no, bardzo brzydki, bardzo brzydki. Jakże się wypłakał przed Sebastianem na Ewę. Potem oczywiście przeprosiłeś, ale to nie zmienia faktu, że ty już taki jesteś natury i się nie zmienisz. Tylko że to, co mi się nie podoba, to właśnie to, jak oczerniasz mnie, że rzekomo źle potraktowałem twoją żonę. Ty, który traktujesz cudze żony bardzo źle i to jest udokumentowane w moich nagraniach i ci, którzy cię znają, to o tym wiedzą. Tutaj płaczesz teraz do kamery, łżąc jak bura świnia, nie po raz pierwszy, że ja źle potraktowałem twoją żonę w komentarzach pod nagraniem Ewy Lipki. Zaraz sobie to wszystko sprawdzimy. Najpierw posłuchajmy, jak to mówisz.
Dlatego miłujemy Haja moc naszą, całym naszym sercem, całą naszą duszą i ze wszystkich naszych sił. Witam Was, bracia i siostry. To krótki taki apel do Romka Adamczyka, któremu wiem, że
No właśnie, witam Was, bracia i siostry. Krótki apel do Romana Adamczyka. A mnie już nie witasz? Widzisz, że ci brak dobrych manier.
Nie, bo z psami się nie witam, człowieku, bo tak jak potraktowałeś moją żonę ostatnio w wiadomościach i tak jak oszczerczo zacząłeś mówić o mnie, zarzucać mi, że ja SMS-uję z konta mojej żony. Wyobraź sobie, że pomimo tego, że Ewa mnie zablokowała, ja się tam nie pucuję na kanale i nie wiem w ogóle dlaczego.
No więc teraz przyjrzyjmy się, jak to jest, bo to, że w pewnym momencie faktycznie słów, jakich użyłeś w komentarzu, to tylko ty używasz w swoich nagraniach i komentarzach i to małe dziecko by się kapnęło, że to nie pisała twoja żona w pewnym momencie ten komentarz. Ale okej. Mogło to być później. Być może wcześniej to nie byłeś ty. Pierwsze komentarze być może pisała twoja żona, ale potem kolejne komentarze z pewnością pisałeś ty. Sądząc po stylu właśnie jak ty to piszesz, to dokładnie tak samo jak się wypowiadasz przed tą kamerą. Ale dobrze, niech będzie, że obraziłem twoją żonę, więc teraz przyjrzyjmy się, bo oczywiście wiem, że Ewa Lipka tak samo ogląda i będzie to nagranie tak samo oglądać, więc przyjrzyjmy się, jak to twoją żonę obraziłem w komentarzu, tak? Pod właśnie nagraniem Ewy Lipki, czyli tej kobiety, która już ma prawie 40 lat, więcej, ma prawie chyba 50 lat, prawda? Obraziłeś ją. Muszę wejść tutaj. O. I teraz zobaczmy do tych komentarzy, bo Ewa Lipka zrobiła o tobie nagranie. Tytuł nagrania jest Śledztwo Tomek od Haja.
Hejka kochani, Trantulasie
Poczekaj. Śledztwo Tomek od Haja nazwał mnie kretynką. Ok? No i tak się rozpoczyna to nagranie.
Pani Ewa Lipka, witam.
O, no właśnie.
Hejka kochani, Trantulasie Pani Ewa Lipka, witam. Niedziela 21 marca 2021 rok, 10:11 czasu angielskiego. Ja się właściwie niedawno co zebrałam.
No i tu nie będziemy tracić czasu, przejdziemy od razu do komentarzy, gdzie oczywiście to jeszcze jest przed tym, jak ją przeprosiłeś, prawda, żeby słuchacze wiedzieli. I po prostu wyzywałeś tą kobietę, ubliżyłeś jej, prawda? I co się dzieje? W pewnym momencie tutaj w komentarzach, jak to się mówi, ni stąd, ni zowąd, pojawiają się komentarze pewnej komentatorki pod nickiem M. Jarocinek. Ponieważ ja wiem, że M. Jarocinek to akurat jest Twoja żona, która komentuje pod tym nickiem, prawda? Więc wiedziałem, że to komentarz pochodzący od twojej żony, jednakże Ewa Lipka o tym nie wiedziała. I nagle ni stąd, ni zowąd pojawia się twoja żona, ani się nie przedstawiła, ani nic, tylko od razu pojawia się też z jakimiś pretensjami. Więc tak, zaczynamy czytać. M. Jarocinek. Czekaj, bo tu jest, żeby mi weszło, ok. M. Jarocinek. A może warto tego SMS-a pokazać do kamery? To ci, co małe literki widzą, wyraźniej zobaczą, że coś pani przekręciła. Ni stąd, ni zowąd, od razu z pretensjami, nawet się nie przedstawiła. Więc Ewa Lipka odpisuje, bo nie wie nawet komu odpisuje, odpisuje tak. Witam, abym pokazała SMS-a, <clears throat> muszę zrobić zdjęcia, aby były wyraźnie widoczne. Jak znajdę czas, to zrobię i wrzucę na Facebooka, tam gdzie zbieram wszystkie moje śledztwa. Pozdrawiam. No więc M. Jarocinek pisze, czyli żona Tomasza Łapińskiego, czyli M. Jarocinek oznacza Marta Łapińska, Marta Jarocka Łapińska, tak jest na Facebooku. Marta Jarocka Łapińska, to jest jej nick na Facebooku, a tutaj jest jako M. Jarocinek. I M. Jarocinek pisze, w ramach pani śledztwa przydałoby się tutaj sprostowanie co do SMS-ów. No więc wtedy wkraczam ja i piszę tak. M. Jarocinek, no właśnie, przydałoby się sprostowanie, że powinnaś najpierw przedstawić się pani Ewie, że jesteś żoną Tomasza. Co o tym sprostowaniu sądzisz, M. Jarocinek? No i oczywiście M. Jarocinek mi odpisuje. Roman Adamczyk. Wybacz Roman, to faux pas i dzięki, że mnie wyręczyłeś. Pozdrawiam. No więc ja piszę, M. Jarocinek. Skoro prawo Mojżesza nie uczy dobrych manier, to nie zapominaj o polskim prawie, które tych dobrych manier uczy. Też pozdrawiam. Więc M. Jarocinek mi odpisuje. Wiem, wiem, że z prawa wszelakiego jesteś biegły, tylko jakoś jak trzeba to prawo pokazać, to się nie da. Pokaż polskie prawo, które uczy takowych dobrych manier. No więc ja odpisuję, ponieważ to są Polacy, którzy żyją w Anglii, ale teraz oczywiście oni się uznają, że są Izraelitami. Więc ja odpisuję tak.
Gdzie to jest? Gdzie to jest? A, odpisuję tak. M. Jarocinek. Jak cię matka z ojcem dobrych manier nie nauczyli, to państwo tym bardziej. Ani polskie, ani angielskie, ani izraelskie, jak to widać. No i M. Jarocinek mi odpisuje, uwaga, bo jak na żonę, na kobietę, która też mnie osobiście nie zna, ja mam 51 lat, a żona Tomasza może mieć po 30, no bo Tomasz ma chyba 37 czy 38 lat, więc jego żona może być troszkę młodsza, ale przypuszczam, że jest po 30. Ja mam 51 lat. Nie znam mnie osobiście, ale zobaczcie, jakim tonem i hasłem do mnie rzuca. Roman Adamczyk, nie buzuj się tak. No, kultura tryska. Roman Adamczyk, nie buzuj się tak. Jak uważasz panią Ewę za mądrą, to sobie poczytaj jej komentarze i może coś do ciebie dotrze. No więc ja odpisuję tak. Bo to było w niedzielę, godzina południowa, tak gdzieś godzina południowa. M. Jarocinek, buzuje się, to twój mąż w szoferce teraz, obejrzyj go sobie. No i to jest dokładnie to, Tomasz, który naucza prawa mojżeszowego, że 6 dni w prawie mojżeszowym jest napisane, a Tomasz mówi, że przestrzega prawa mojżeszowego. W prawie mojżeszowym jest napisane, że 6 dni będziesz pracować, a jeden dzień będziesz odpoczywać. Tomasz właśnie po sabacie sobie odpoczywał. Te komentarze miały miejsca w niedzielę, gdzie pół dnia przesiedział w kabinie, nagrywając z Sebastianem, Seba 76, prawda? Nagrywając tam i oczywiście wyzywając Ewę w nagraniu, bo potem to w nagraniu widać, jak ją tam wyzywa od różnych, prawda? Ale oczywiście Tomasz twierdzi, że no to jest praca, on tak pracuje i być może jeszcze powie, że to jest praca właśnie w służbie Boga, tak? Czyli gruchy zbijasz, obijasz się, chłopie, w sobotę żeś nie pracował, w niedzielę z dziećmi zamiast gdzieś poświęcić czas dla rodziny, to w kabinie pół dnia nagrywał w kabinie i obrażał człowieka, którego stworzył Bóg, prawda? Wyzywając tą kobietę od różnych, prawda? Nie robię jeden, ale oczywiście przestrzegasz prawa mojżeszowego.
<sighs> Brak słów. No i oczywiście M. Jarocinek nie popuszcza, bo musi mieć ostatnie słowo należeć do niej, nie? Pisze tak, Roman Adamczyk, ale skąd ty wiesz, deklarowałeś się przecież, że jego nagrań nie oglądasz nic za nic. No i ja odpisałem, oglądając to nagranie Ewy, zerknąłem na Tomasza. Dobrze wiesz, że nie oglądam jego wszystkich nagrań, ale od czasu do czasu jakieś tam oglądam. No i tu się skończyła nasza rozmowa w komentarzach. Więc no, jeśli ty, Tomasz, twierdzisz, że obraziłem twoją żonę, a ci, którzy cię już dobrze znają i wiedzą, jak ty potrafisz obrażać cudze żony i kobiety, jak potrafisz obrażać, no to chłopie, ty przy mnie to mi powinieneś buty czyścić. No. Bo ja to jestem gość, jeśli chodzi o szacunek do kobiet. Ty niestety jesteś dziad. Naprawdę. I wracając jeszcze do nagrania, które tam no, naprawdę kręcisz niesamowicie. Powiem Ci, chłopie, że miałem też zamiar <clears throat> być może nawet się z Tobą pogodzić. Właśnie wczoraj Ci <clears throat> wysłałem wieczorem krótkie nagranie, gdzie sam w nagraniu mówiłeś, że chciałbyś cofnąć ten czas i jakoś załagodzić to, co między nami się wydarzyło. Po dzisiejszym nagraniu nie mam żadnych wątpliwości, że nie mam zamiaru mieć nic do czynienia z takim świrem jak ty. Naprawdę. Dziękuję za uwagę.